Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na kolejnej lekcji zdalnej. Tematem dzisiejszych zajęć jest wykres funkcji. Wykres funkcji jest to graficzny opis funkcji w układzie współrzędnych. Funkcja to jest funkcja f x przechodzące w y. To odwzorowanie, w którym każdemu elementowi ze zbioru x odpowiada dokładnie jeden element ze zbioru y. Pokażę Wam zadanie pierwsze. Wskaż zbiory punktów, które są wykresami funkcji, odpowiedź uzasadnij. No to pytanie, czy pierwszy wykres jest funkcją? No odpowiedź brzmi nie. Dlaczego? Bo istnieje element, któremu odpowiada więcej niż jeden element ze zbioru y. Dlatego to pierwsze nie jest funkcją, czyli piszemy nie, gdyż istnieje element zbioru x, istnieje element ze zbioru x, któremu jest przypisane więcej niż jeden element ze zbioru y. Element ze zbioru y. I to, moi drodzy, wystarczy. Tutaj drugą techniką sprawdzenia jest po prostu, jeżeli narysujemy sobie prostą prostopadłą do osi OX i będzie więcej niż jedno przecięcie, to nie jest to wykres funkcji, nie jest to tutaj funkcja. Patrzymy teraz tutaj. No, czy każdemu x-owi odpowiada 1y? No to temu x-owi odpowiada 1, temu 1, temu 1, tym wszystkim, które tu są, też jedna wartość odpowiada, temu też. Czyli tutaj piszemy tak. <clears throat> Gdyż każdemu elementowi ze zbioru x, każdemu elementowi ze zbioru x, każdemu elementowi ze zbioru x odpowiada jeden element ze zbioru y, albo jest przypisany. Jeden element ze zbioru y. Od razu przypomnijmy sobie, że elementy zbioru x to były argumenty, elementy zbioru y wartości. Tutaj jeszcze dobrym takim zwyczajem jest podanie tego elementu, który ma co najmniej dwie wartości. Tutaj piszemy na przykład x równający się 1. Widzimy, że ma dwie wartości, ale takich xów jest tutaj akurat więcej. Zobaczcie przykład C. W C będzie to samo co w A, bo zobaczcie, dla jedynki macie kilka wartości. Tak samo dla zera macie kilka wartości, czyli trzeba by przepisać to samo.
Czyli to by mogło pójść do tego, a to by mogło pójść właśnie do tego. I w D tak samo, tak, gdyż każdemu elementowi ze zbioru x odpowiada jeden element ze zbioru y. Czyli widzimy, że każdy x będzie miał swojego tutaj y. Tutaj jest oczywiście newralgiczny punkt, ale tu jest kółko otwarte, więc funkcja jak najbardziej istnieje. Gdyby tu było kółko zamalowane, no to wtedy dla zera mielibyśmy dwie wartości i już by nie było. Ale jeżeli jest otwarte, jest OK, czyli to trzeba wpisać do tego i do tego. Przechodzimy do zadania drugiego. Funkcja f każdej liczbie naturalnej mniejszej niż 10 przyporządkowuje liczbę pomniejszoną o 6, czyli każdemu x-owi przyporządkowujemy liczbę pomniejszoną o 6. Napisz wzór tej funkcji, tabelę tej funkcji, wykonaj wykres tej funkcji. Zobaczcie, że mamy liczby naturalne mniejsze niż 10, czyli tutaj piszemy x należy i wypisujemy te liczby 0, 1, 2 i można dać 3 kropki i na dziewiątce skończymy. Taki zapis jest, mam nadzieję, dla Was zrozumiały, dla mnie jak najbardziej, czyli chodzi o to, że tutaj będzie dalej trójka, czwórka, piątka, ale chodzi, żeby zaoszczędzić troszkę miejsca. I teraz tak, wstawiamy sobie te x do tabelki, czyli piszemy 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i liczymy wartość, czyli 0 minus 6 to minus 6, dalej mamy 1 minus 6 to minus 5 i tak dalej, minus 4, minus 3, minus 2, minus 1, 0, 1, 2, 3. No i teraz będziemy chcieli wykonać wykres tej funkcji. Ja to zrobię na zielono, czyli podkreślam to na zielono i zaznaczamy punkty. Dla zera jest minus 6, dla jedynki będzie minus 5, dla dwójki jest minus 4, dla trójki jest minus 3, dla czwórki jest minus 2, dla piątki jest minus 1 i dla szóstki jest 0, dla siódemki jest 1, dla ósemki jest 2 i dla dziewiątki jest 3. I teraz, moi drodzy, ja oczywiście nie mam kratek. Jeżeli będziecie sobie takie coś rysować w kratce, próbowali przerysować, no to to wszystko Wam powinno iść wzdłuż linii, ale tej linii nie łączymy. Bo tutaj mamy x-y podane w punktach, czyli tego nie łączymy, ale to powinna być taka ładna linia. I teraz mam do Was bardzo, bardzo serdeczną prośbę, żebyście też próbowali coś takiego zrobić jak ja. To jest 8.21 na stronie 175, 8.23 na stronie 175 i 8.24 na stronie 176. Do tego dużo teorii macie jeszcze w Waszym podręczniku. Ja Wam życzę powodzenia i dacie radę. Próbujcie.